Cześć chłopaki! Chcecie się zapisać do straży? Za mną!
Staszek, dwadzieścia lat w straży.
Tomek, dwa lata w straży.
Krystian, dwa lata w straży.
Damian, rok w straży.
Arek, sześć lat w straży.
Janek, pół roku w straży.
Kamil, około dziesięć lat w straży.
Wstąpiłem do straży, bo od zawsze było to moje marzenie, żeby pomagać ludziom. Zawsze chciałem być w straży po prostu. A poza tym no, dwóch moich dziadków było w straży, więc chciałem podtrzymać tradycję rodzinną. To w sumie tyle, no, nie ma większych takich powodów. Po prostu no, chciałem, zawsze chciałem być tym strażakiem.
Aby czynnie uczestniczyć w szeregach straży, trzeba najpierw ukończyć osiemnaście lat, pójść na badania, z, później jednostka wysyła na kurs pierwszego stopnia i po zdaniu tego egzaminu y, można jeździć czynnie na akcję.
Kursy pierwszego stopnia e, są praktyczne i teoretyczne. E, Praktyczne są dla mnie ciekawsze. W moim wieku, w sumie trzydziestu ośmiu lat, można tak samo spokojnie sobie dać radę tam. Można przejść komorę w Krakowie. Nie, są też starsi, którzy też to robili. Dużo ode mnie, nawet dwadzieścia lat starsi. Jest to ciekawe w sensie na tym, że nie, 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 nie codziennie można sobie zjechać na linkach, nie można sobie codziennie założyć butli z tlenem, się troszkę poczołgać, <laughs> trochę zrzucić nadwagi. W O S P byłem troszkę, troszkę wcześniej, tylko to była młodzieżówka w O S P. Później życiowe, praca i tak dalej, szkoła. Pracowałem gdzie indziej, nie mieszkałem w Kasinie na stałe. Po czym wróciłem po tych kilkunastu latach, no i stwierdziłem, że jeszcze raz mogę z powrotem spróbować się wrócić i zostać strażakiem na nowo.
W straży jestem gdzieś od siedemnastego roku życia. Wtedy jakoś tak inaczej podchodziłem do sprawy. Brałem, nie brałem czynnego udziału w akcjach ratowniczo-gaśniczych z racji tego, że nie miałem osiemnastu lat, nie miałem kursu pierwszego stopnia. Więc starałem się uczestniczyć w życiu tej straży troszkę inaczej, pomagać tutaj chłopakom, myć samochody, dbać o teren wokół remizy, żeby to wszystko fajnie funkcjonowało. I starsi koledzy wdrażali mnie w jakiś tam sposób coraz bardziej. No a jak miałem osiemnaście lat i już mogłem, że tak powiem, uczestniczyć w kursie pierwszego stopnia, udało się go zdać. Wtedy już normalnie byłem w zespole wyjazdowym.
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ gdy słyszymy dźwięk syreny, tak naprawdę nie ma czasu zastanawiać się nad naszymi uczuciami. Jest to nagły skok adrenaliny, yy, przypływ emocji przeróżnych, ponieważ przeważnie dźwięk syreny oznacza yy, ludzką krzywdę, albo komuś się coś stało, albo czyjemuś dobytkowi, bo może to być pożar, może być wypadek.
Także ciężko powiedzieć, co czujemy na dźwięk syren. Na pewno jest to skok adrenaliny. Pierwsza myśl, będąc w domu, jest to, gdzie mam kluczyki od samochodu, ponieważ wiadomo, że trzeba bezpiecznie, ale w miarę szybko dotrzeć na tę remizę, ponieważ ktoś na nas polega, ktoś wyczekuje tej straży, aż przyjedziemy, pomożemy im. Ja wstąpiłem do Ochotniczej Straży Pożarnej, ale swoją przyszłość też chciałbym związać z pracą na stałe w Państwowej Straży Pożarnej, do której staram się dostać. Już jeden nabór odbyłem, który no niestety się nie dostałem, ale będą następne. Staram się zdobywać więcej kwalifikacji, więcej, że tak powiem, umiejętności, które pomogą mi w zdobyciu stanowiska, na które chciałbym się dostać. Dlatego ta Ochotnicza Straż Pożarna też jest dla mnie ważna, ponieważ ona to na, tak naprawdę tutaj zdobywam największe doświadczenie. Na, e, dzięki jednostce zdobywam dodatkowe kursy, na przykład kwalifikacyjną pierwszą pomoc, którą posiadam już od trzech lat i wiele innych. Mogę zdobyć ratownictwo wysokościowe, yy, mogę iść na kurs dowódcy, kierowcy, ponieważ jestem też na przykład w trakcie robienia kursu na prawo jazdy, które mm, tak naprawdę dużo przybliżą mnie do osiągnięcia mojego celu, którym jest stanowisko ratownika w Państwowej Straży Pożarnej.
Odpowiadając na pierwszą akcję, w której uczestniczyłem, odpowiem przewrotnie na pierwszą, o której nie pojechałem. Czynnie już biorę udział osiemnaście lat, bo właśnie od ukończenia tych kursów, co tutaj chłopaki, chłopacy mówili, ale było tak, że raz nie pojechałem będąc w domu i tą akcję właśnie zapamiętałem, będąc przed, e, przed zdawaniem matur. Pierwszego dnia zdawania matur z języka polskiego zawyła syrena o godzinie dwudziestej trzeciej w nocy, było już bardzo ciemno. Zebrałem się na alarm, no ale rodzice mi mówili, żebym jednak został w tym domu, e, piszę matury, żebym wypoczął, nie wiadomo co się dzieje, mogę być do rana, później będę zmęczony. I tak się to skończyło, że ze dwie godziny stałem przy oknie, nasłuchiwałem, gdzie ta straż pojechała, wypatrywałem, czy się gdzieś pali, czy, czy, czy był jakiś wypadek, czy inne jednostki jechały. E, moje myśli odbiegły całkowicie od tych matur. Całe szczęście byłem dobrze przygotowany wcześniej, matury napisałem bardzo dobrze, ale tamte, tamta jedyna sytuacja była taka, że nie pojechałem na ten, nie pojechałem na tą akcję i tylko raz się to tak właśnie zdarzyło.
Straż to rodzina. Poznaje się w niej ludzi, za którymi skacze się w ogień. Można na nich zawsze polegać.
Od trzech miesięcy uczestniczę w, ak- w akcjach ratowniczo-gaśniczych. Na moim przykładzie wiem, że straż jest bardzo potrzebna. W straży mogę spełniać swoje marzenia, rozwijać się oraz zdobywać potrzebne mi kwalifikacje.
Bycie w straży daje mi pozytywny zastrzyk adrenaliny i pozytywne emocje, widząc ludzi zadowolonych, którym udało nam się pomóc.
Na pewno nie daje pieniędzy żadnych. To jest działanie na rzecz lokalnych tutaj mieszkańców, nas wszystkich i robimy to z dobroci serca i z własnej woli.
Przede wszystkim daje mi dużo satysfakcji, ale generalnie można rozwijać się cały czas w różnego rodzaju branżach. W życiu zawodowym można się spełniać jako powiedzmy strażak zawodowy, jak i ochotnik tutaj w jednostce. Ale generalnie służba lokalnej społeczności i nie ma nic piękniejszego, jeżeli kogoś spotkasz i ci podziękuje za to, że po prostu jesteś w tej straży, pomagasz i robisz coś dla, dla społeczeństwa.
Bycie strażakiem daje dumę za to, że mogłeś komuś pomóc bezinteresownie. Na tym to polega bycie w straży.
Bycie w straży daje ogromną satysfakcję z tego, że się komuś pomaga, że się może coś dla kogoś dobrego zrobić.
Trudne momenty w tej pracy są takie?
Oczywiście, jak w każdej pracy.